No a teraz dawaj ty, Kamisia. Masz już coś przygotowane?
Dobra, tak, Kuba, ja mam świeczkę. Czekaj, bo tu krzywo trochę jest, no. Ja mam świeczkę.
Dobra, no to weź tą świeczką tak stuknij o glebę. Ona, czekaj, szklana jest?
Szklana, no.
Mm, to weź jakby nie spodem, tylko bokiem. Tą szklaną częścią tak lekko. Tą samą wzięłaś. Ale no dobra. Mm.
No bo jest szklana.
No tam, ale jakby podstawka jest inaczej skonstruowana niż jakby boki. Jakby była bardziej szklana, jakby takie bardziej szkło było słychać, zwłaszcza że tutaj jest też takie.
Aha.
Takie tutaj mam ten domysł.
Aha.
Weź teraz, postrzelaj tak palcem jakby w samą świeczkę w środku.
W środku to muszę ją otworzyć, <laughs> czekaj.
No. Ona jest zamknięta jeszcze.
Tak, no.
Mhm.
<clears throat> No, już.
Dobra, na pewno to nie jest szklana świeczka. Mi się wydaje, że to jest świeczka taka z twojego pokoju, co takiego ma renifera w środku, czy coś takiego. I tam do środka wkładasz taką małą świeczuszkę. Tak mi się wydaje, że to jest coś takiego. Czyli jest to y, świeczka, ale nie jest ona szklana. To moja odpowiedź, czyli kłamiesz.
To otwórz oczy. A, <laughs> widzisz świeczkę? Ej, bałam się, że ty poczujesz ten zapach w ogóle tej świeczki, jak ją otworzyłam.
Kurde. Ej, ale ono ładnie pachnie.
No.